Huta dziewięć dziewięć przedstawia.
Nagły atak z kalasza. Wyjazdy pod namioty. Dużo alkoholu, pchanie na sianie i ziela jaranie. Nasi bohaterowie niestety nie wiedzieli, co ich czeka.
I frag daj browara!
Spierdalaj teraz dymam.
Dobrze, że wybraliśmy się na tę wycieczkę. Zabrałam lupę, żeby oglądać gwiazdy.
Pierdolnięta jesteś. Lepiej napij się piwka. Po dłuższej libacji alkoholowej grupka młodych ludzi zaczęła kłaść się spać.
Idziemy w kimę, skurwysyny!
Nadeszła noc.
E, pokrako, słyszysz?
Słyszę tylko trzepotanie mojego chuja.
Oj, słuchaj, kurwa. A, co to?
Zamknij pizdękę, bo wszystkich obudzisz.
Chodź, sprawdzimy, co się dzieje.
Popierdoliło cię?
No chodź, lamuchu.
Dobra, dobra.
O, patrz, coś tam się rusza. E, Zocha, słyszałaś to? Chyba kurwa wiadomo. Obudź Mirka, niech on pójdzie. Dawaj, skurwysynu, wypierdalaj, zobaczyć, co tak hałasuje.
Eee, oni są wszędzie!
Kurwa, kto?
Eee!
Jezus Chrystus, czemu on dostał takiej czerwonej, cieknącej wysypki? Nie wiem, spierdalamy, bo się zarazimy. A, poczekaj, zgubiłam buta. Sraj na buta. Kurwa, nie teraz. A, już za późno.
Pamiętajcie, że pikniki w lesie mogą być bardzo niebezpieczne. <laughs>